Veronica Castro i Ignacio López Tarso w filmie Prawo do narodzin.
Ven, quiero tenerte junto a mí. Ven, llegó el momento de
W pozostałych rolach.
Quiero ver tus ojos, tu figura, tu sonrisa. Quiero verte entre mis brazos y con mi amor calmar tu llanto. Ven, quiero tenerte junto a mí. Ven, que hay un lugar que es para ti. Eres como un sueño que el amor me dio en un beso.
Według powieści Felixa Caineta Prawo do narodzin.
Como no hay otro en este mundo, quiero estar siempre a tu lado y
Adaptacja. Zdjęcia.
cada mañana al despertar, otra
Reżyseria Raúl Araiza.
Nadie podrá callar tu voz, tu libertad, por tu derecho a hacer vivir, vivir en nombre del amor.
Produkcja.
Visitar amigos, seguir mintiendo, inventando anécdotas del viaje a España y de la estancia de mi hija allá.
Odwiedzać przyjaciół, kłamać, wymyślać przygody z podróży i pobytu z córką w Hiszpanii.
Maldita sea María Elena y maldito el bastardo que lleva en sus entrañas.
Przeklęta niech będzie Maria Elena i jej bękart, którego nosi w łonie.
No solamente desgració su vida, sino la mía.
Zepsuła nie tylko swoje życie, ale i moje.
Será mejor que vuelva a casa.
Lepiej wrócę do domu.
Si al menos no hubiera roto mi amistad con Alejandro.
Gdybym choć nie zrywał przyjaźni z Alejandrem.
Pero tenía que ser así.
Ale tak musiało być.
Él me falló.
Zawiódł mnie.
Me han fallado todos.
Wszyscy mnie zawiedli.
Dijo que no vendría a cenar.
Mówił, że nie przyjdzie na kolację.
Volverá de madrugada, como cada vez que se va a arreglar sus asuntos, como dijo Matilde.
Wróci o świcie. Jak zwykle, kiedy idzie załatwiać sprawy, jak mówi Matylda.
¿Sospechará algo ella?
Czy ona coś podejrzewa?
¿Temerá como yo que él me engañe?
Boi się, że on mnie zdradza?
No, no quiero pensar en eso.
Nie chcę o tym myśleć.
Me hace daño.
To mi szkodzi.
Quiero pensar en cosas agradables, bonitas.
Chcę myśleć o rzeczach miłych, ładnych.
Pero ¿dónde están esas cosas bonitas?
Tylko gdzie one są?
Volviste temprano.
Wcześnie wróciłeś.
Sí, decidí que no valía la pena visitar a nadie.
Tak. Nie warto nikogo odwiedzać.
¿Qué voy a decirles?
Co im powiem?
¿De qué voy a hablar?
O czym?
Rafael.
No, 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 no quiero tu compasión.
Nie chcę twojej litości.
Ya me compadezco a mí mismo lo suficiente.
Sam sobie dostatecznie współczuję.
¿Y eso?
Co to?
Es una chamarrita para el niño de María Elena.
Sweterek dla dziecka Marii Eleny.
Ni tú ni nadie de mi familia se va a ocupar de ese bastardo.
Ani ty, ani nikt inny nie będzie się zajmował tym bękartem.
De Dios, Rafael.
Na miłość boską, Rafaelu,
Necesitará algo de ropa.
No, él no va a necesitar nada.
potrzebne mu jakieś ubranko. Nie. Niczego nie będzie potrzebował.
A ver, dime, ¿cómo es eso de que le vas a enseñar a leer a Bruno, eh?
Powiedz, co to za plotka, że masz uczyć czytać Bruna?
<laughs> Son mentiras suyas, ¿verdad?
To chyba jego wymysł.
No, yo se lo propuse.
Nie.
¿Pero por qué, mi niña?
Zaproponowałam mu to.
¿Por qué?
Jak to? Dlaczego?
Ese muchacho es un reptil venenoso.
Ten chłopak to jadowity wąż.
Y mientras menos te le acerques será mejor, ¿eh?
Im rzadziej go widzisz, tym lepiej.
¿Qué le prometiste eso?
Dlaczego mu to obiecałaś?
Pues porque estoy segura que mi papá vaya a intentar.
Bo jestem przekonana, że tata będzie próbował przez Bruna.
Pues lo hará por medio de Bruno. Y yo quiero conquistarlo para mi causa, por el amor.
Chcę go miłością przeciągnąć na moją stronę.
Conquistar a Bruno por el amor.
Zdobyć Bruna miłością?
Pero es que te has vuelto loca, María Elena.
Czyś ty zwariowała?
No, no me he vuelto loca.
Nie zwariowałam.
Es que solo busco todos los resquicios, todas las probabilidades, sí, todas las formas de salir de aquí.
Szukam sposobów i możliwości, by się stąd wydostać. Myślę i to poważnie, że Bruno jest jedynym, który może pomóc.
Creo que Bruno, y lo creo sinceramente, es el único que puede ayudarme. Además, María Dolores, cuando yo hablo de conquistarlo por el amor, me refiero, por supuesto, al buen amor que debe existir entre todos los humanos.
Poza tym, gdy mówię o zdobywaniu go miłością, mam na myśli czystą miłość, która powinna istnieć między wszystkimi ludźmi.
Ah, ¿y crees que con el buen amor vas a conquistar esa bestia?
I myślisz, że czystą miłością zdobędziesz to bydle?
Ay, por favor, María Elena, no seas inocente.
Nie bądź naiwna, Mario Eleno.
Bueno, entonces, ¿quién nos va a ayudar?
Dobrze więc, kto nam pomoże?
Pues yo no sé, pero Bruno no.
Na pewno nie Bruno.
No te le acerques más, mi niña.
Nie zbliżaj się do niego.
Porque yo sí lo conozco y sé de lo que es capaz.
Ja go znam, wiem, do czego jest zdolny.
¿Quieres decir entonces que no hay gota de bondad ni humanidad en el fondo de su corazón?
Chcesz powiedzieć, że w głębi serca nie ma krzty dobroci ani człowieczeństwa?
Eso es lo que estoy diciendo, justamente.
Właśnie tak.
Pero sí es bueno con el indefenso.
Jest dobry dla bezbronnych, tylko dla bezbronnych.
No más con el indefenso, con los niños, con los animalitos pequeños.
Dla dzieci, dla zwierzątek.
Pero tú no eres nada de eso.
Ty taką nie jesteś.
Tú eres mi niña preciosa.
Jesteś śliczną dziewczynką.
Y para él solo una mujer, la que él ha puesto los ojos.
Dla niego jesteś tylko kobietą, która mu się podoba.
Así que cuidadito con él, mi niña, ¿eh?
Strzeż się go, moja panienko.
Pero yo ya le prometí que le iba a enseñar a leer.
Już obiecałam, że go nauczę czytać.
De esa promesa me encargo yo.
Zajmę się tą obietnicą.
Y que no se hable más de esto, mi niña.
Nie wracajmy więcej do tego.
Te busco aquí.
Szukam cię tutaj.
Te busco en mi casa. Te busco por las calles, por el mar.
Szukam cię w domu, na ulicy, na morzu.
Y ya no puedo encontrar.
Już cię nie znajduję.
¿Dónde te has ocultado, Dios mío?
Gdzie się ukryłeś, Boże?
¿Qué haces aquí a esta hora, Clemencia?
Co tu robisz o tej porze, Klemencjo?
Quería rezar.
Chciałam się pomodlić.
Pero no quieres confesarte ni hablar conmigo como lo haces siempre.
Ale nie chcesz się spowiadać ani przyjmować komunii jak zawsze. Co się stało?
¿Qué te pasa, hija?
Una cosa terrible.
Straszna rzecz.
¿Y por qué no me la dices?
Dlaczego mi nie powiesz?
A veces hablar ayuda.
Rozmowa pomaga.
En cambio, si el dolor y las palabras se te quedan dentro, irán envenenándote poco a poco.
Jeśli ból i słowa zamykasz w sobie, zaczną cię zatruwać. Nie chcesz powiedzieć?
¿No quieres decírmelo?
Sí.
Tak.
Pero tiene que ser en secreto de confesión.
Ale pod tajemnicą spowiedzi.
Sígueme.
Chodź za mną.
Y para terminar, citaré unos párrafos del discurso de nuestro señor presidente cuando habló en Colombia sobre la función de la cultura y de las universidades.
Na zakończenie przytoczę fragment przemówienia, które nasz prezydent wygłosił w Kolumbii na temat roli kultury i uniwersytetów.
Dijo así:
Powiedział tak.
nunca habían sentido los hombres,
Ludzie nigdy nie czuli takiej potrzeby jak teraz.
todos los hombres, como lo sienten en esta época, la necesidad de participar en la renovación integral del mundo.
Potrzeby uczestniczenia w całkowitej odnowie świata.
La guerra ha dejado desesperados a los vencidos
Wojna pozbawiła nadziei zwyciężonych, lecz i zwycięzcom przyniosła niepewność.
y seguros a los vencedores. Tenemos, todos unidos, que hacer un mundo mejor.
Dlatego wszyscy musimy stworzyć lepszy świat.
Y para realizar este mundo mejor, debemos comenzar por hacernos mejores nosotros mismos, por pensar en nuestros problemas con más ahínco, por examinar nuestras cuestiones con más franqueza y por conocernos unos a otros con mayor y más sólida precisión.
Żeby do tego doszło, musimy ulepszać nas samych. Z większą gorliwością podchodzić do naszych problemów. Rozpatrywać je otwartością. Jak najlepiej poznać się wzajemnie.
Y que el lugar más propicio
Miejscem najbardziej odpowiednim dla podniesienia świadomości naszych narodów są uniwersytety.
para exaltar los deberes de nuestros pueblos es el recinto de una universidad. Porque después de todo, ¿cómo concebir la existencia universitaria en un régimen falto de libertades?
Z drugiej zaś strony, czy nie trudno nawet wyobrazić sobie sens istnienia uniwersytetów w ustroju, w którym brak wolności?
Eso es todo, señores.
To wszystko, proszę Państwa.
Todo lo que tengo que deciros sobre la carta en la que algunos de ustedes se quejan.
Wszystko, co mam do powiedzenia na temat listu, w którym niektórzy się skarżą, że nie podoba im się budowa miasteczka uniwersyteckiego w stolicy.
Se quejan porque se está construyendo en la capital de México una ciudad universitaria. Eso es todo. Gracias, gracias. Ah, Linda, muchas gracias.
Jorge Luis,
<laughs> Matilde, hola.
Witaj, Matylda.
fue maravilloso lo que dijiste.
Cudownie mówiłeś.
Ah, ¿estabas en la conferencia?
Wysłuchałaś przemówienia? Tak.
Sola.
Sama?
No, dejé a Josefa esperándome en la plaza.
Nie, Józefa czeka na mnie.
¿Me invitas a tomar un café?
Zaprosisz mnie na kawę?
Me encantaría, pero tengo que preparar unas conferencias y...
Muszę się przygotować do kolejnych wystąpień.
Y además voy a ver si me da de un muchacho que se examina esta noche.
Poza tym jestem promotorem studenta, który broni pracy dziś wieczorem.
Ay, pero solamente un café, no te voy a quitar mucho tiempo.
Tylko na kawę. Nie zabiorę ci wiele czasu.
Ándale.
Chodź.
Sí, sí, ven, vamos.
Dobrze.
No llores, Clemencia.
Nie płacz, Klemencjo.
Lo que te pasa es terrible, sí.
To straszne, co się stało.
Pero ofrécele tu sufrimiento a Dios y tal vez así logres conmover el corazón de tu marido.
Ofiaruj swe cierpienie Bogu. Może tak wzruszysz serce męża.
Nunca la aceptará en la casa con el hijo.
Nigdy nie zaakceptuję tego dziecka.
¿Dónde está ahora María Elena?
Gdzie jest Maria Elena?
En la finca de la Buena Esperanza con la negra María Dolores, esperando el nacimiento de su hijo.
Na ranczu Buena Esperanza z Marią Dolores. Oczekuję rozwiązania.
¿Y por qué no la acompañaste tú?
Dlaczego nie jesteś z nią?
Porque Rafael no me lo permite.
Rafael nie pozwala.
Ni siquiera me dejó tejerle unas chambritas al niño porque dijo que ese maldito bastardo no va a necesitar nada.
Nie mogę nawet zrobić dziecku paru sweterków. Mówi, że ten bękart nie będzie niczego potrzebował.
¡Qué barbaridad!
To okrutne.
Yo no puedo sentir así, padre.
Nie mogę się z tym zgodzić.
Me guste o no, ese niño va a llevar mi sangre y es hijo de María Elena.
Czy tego chcę, czy nie, w tym dziecku będzie moja krew. I krew Marii Eleny.
¿Qué es exactamente lo que tu marido piensa hacer cuando nazca la criatura?
Co zrobi twój mąż, gdy dziecko się urodzi?
No lo sé.
Nie wiem, nie chcę powiedzieć.
No ha querido decírselo a nadie y cada vez que se lo preguntamos, responde que a su tiempo lo sabremos.
Ile razy go pytam, mówi, że dowiem się w swoim czasie.
Si él no estuviera tan alejado de la iglesia, si no los viera a los sacerdotes, para citar sus propias palabras, como un mal necesario, tal vez yo podría hablarle.
Gdyby nie był taki oddalony od kościoła, nie uważał księży za, jak to mówi, zło konieczne, mógłbym z nim porozmawiać.
No, padre Juan.
Nie, ojcze.
Me mataría si sabe que se lo he contado, que haya sido en secreto de confesión.
Zabiłby mnie, gdyby wiedział, że ojcu powiedziałam, nawet pod tajemnicą spowiedzi.
Matar.
Zabić.
¿Con qué ligereza usamos esa palabra?
Z jaką lekkością używamy tego słowa?
No, padre, usted no puede hablarle de esto a mi marido.
Ojciec nie może powiedzieć mojemu mężowi.
Yo se lo he dicho en secreto de confesión.
Wyznałam to ojcu jakby na spowiedzi.
No temas, ni me creas capaz de romper el secreto.
Nawet nie myśl, że mógłbym złamać tę tajemnicę.
Perdóneme, padre.
Przepraszam.
No quise ofenderlo.
Nie chciałam ojca obrazić.
Pero estoy desesperada.
Jestem zrozpaczona. Widzę to.
Sí, lo sé y lo veo. Y temo por lo que puede pasar en tu casa si no se le habla a tiempo a tu marido.
Obawiam się, co może wydarzyć się w twoim domu, jeśli ktoś nie przekona twojego męża.
Él necesita consuelo, apoyo.
On potrzebuje pociechy, wsparcia.
Él lo encuentra en su indomable orgullo.
Znajduje się w swej nieposkromionej dumie.
Y yo también, padre. Yo también soy orgullosa.
Ja też jestem dumna, a raczej byłam dumna do niedawna.
O lo fui hasta que supe esto. Orgullosa de mis tradiciones, de mi familia,
Dumna z pochodzenia, z rodziny, z moich córek, które przynosiły chlubę domowi.
de mis hijas que eran el orgullo de mi hogar.
Y siguen siéndolo.
Nadal przynoszą.
Lo que pasó con María Elena fue una desgracia.
To, co się przydarzyło Marii Elenie, nie jest tragedią.
Un momento de debilidad que tienen hasta los santos.
Chwila słabości, którą mają nawet święci.
Pero no por ese momento se le va a condenar eternamente.
Nie można skazać córki na potępienie.
Lo de María Elena no lo va a saber nadie nunca.
Nikt się nie dowie.
Lo sabrá Dios.
Bóg o tym wie.
Pero él nos perdona, padre.
Ale On wybaczy.
Cuando nazca el niño, yo veré que sea entregado en la casa de madres solteras como, como otra más de las criaturas que quedan ahí porque nadie los quiere.
Gdy dziecko się urodzi, odda się je do przytułku dla samotnych matek. Jakby był jednym z podrzutków.
Y luego lo adoptaremos mi marido y yo.
Potem zaadoptujemy je. Mój mąż i ja.
Sí, eso es lo que vamos a hacer.
Tak właśnie zrobimy.
Ya veo.
Rozumiem.
No, padre, no. No crea que soy tan calculadora.
Proszę nie myśleć, że jestem wyrachowana.
No estoy contribuyendo a esa obra por intereses.
Nie kalkulowałam, podejmując się miłosierdzia.
Lo hice de buena fe. Al principio, pensando en esas desdichadas que estaban en la situación de mi hija.
Zrobiłam to ze szczerego serca. Na początku myślałam tylko o tych dziewczętach, o tym, że w takiej samej sytuacji jest moja córka.
Pero después empecé a reflexionar y creí,
Dopiero później doszłam do wniosku, że to jedyne rozwiązanie strasznego problemu.
creo que ahí está la solución de Este problema tan terrible.
Si lo has decidido ya, no hay nada que yo pueda hacer, excepto pedirle a Dios que los ilumine a ti y a tu marido, y que les haga ver que no está en la hipocresía de este gesto la solución del problema.
Zdecydowałaś. Nie mam tu nic do roboty. Poproszę tylko Boga, żeby oświecił ciebie i twego męża. Uświadomił wam, że życie nie może opierać się na fałszu.
¿Qué sugiere entonces?
Co ksiądz sugeruje?
Que lo aceptemos como el bastardo de nuestra hija soltera y que desafiemos a la sociedad, a nuestros amigos y a toda la gente que forma nuestro círculo con ese escándalo.
Mamy przyjąć bękarta niezamężnej córki? Zgodzić się na skandal? Rzucić wyzwanie przyjaciołom i innym ludziom naszego stanu?
¿Y qué es más importante, Florencia?
Co jest ważniejsze?
¿El escándalo, el qué dirán, o reconocer valientemente a esa criatura que ninguna culpa tiene?
Skandal i opinia ludzi, czy uznanie niewinnej istoty? To też del Junco.
Es un del Junco.
Jamás, jamás lo aceptaremos.
Nigdy go nie zaakceptujemy.
Nunca debí confesárselo.
Nie powinnam była mówić.
Si no lo hubieras hecho, ya no podrías acercarte a la mesa del Señor.
Nie mogłabyś wtedy podejść do stołu Pana, a to dla dobrej chrześcijanki, jaką jesteś.
Y eso para una buena cristiana como tú.
Yo no soy una buena cristiana.
Nie jestem dobrą chrześcijanką.
Vengo aquí por hábito, por costumbre.
Przychodzę tu z przyzwyczajenia i dlatego, że potrzebujesz Boga, a Bóg potrzebuje ciebie.
Y porque necesitas a tu Dios. Y tu Dios te necesita a ti.
Y cuando citaste las frases del presidente Miguel Alemán, dejaste mudos al bolsón de revoltosos que no quieren que se construya la ciudad universitaria.
Gdy zacytowałeś słowa prezydenta tej kupie krzykaczy przeciwnych powstaniu miasteczka uniwersyteckiego, odjęło im mowę.
Fue maravilloso, Jorge Luis.
To cudowne.
Me sentí tan orgullosa de ti.
Byłam z ciebie dumna.
Y fíjate que yo, yo no lo estoy mucho
Ja nie, nie jestem dumny.
¿Pero por qué?
al menos.
¿Por qué lo dices?
Dlaczego tak mówisz?
No hay un maestro mejor en toda la Universidad de Veracruz.
Nie ma lepszego nauczyciela od ciebie na całym uniwersytecie.
Sí, tal vez soy un buen maestro porque a ello he dedicado mi vida.
Może jestem dobrym nauczycielem. Tym zajmowałem się przez całe życie.
Pero la profesión de un hombre no hace al hombre.
Ale sukces zawodowy to nie wszystko.
Y sabes, como ser humano me siento solo, frustrado, incluso fracasado.
Jako człowiek jestem samotny, sfrustrowany, rozbity.
¿Por qué?
Dlaczego?
Porque lo más importante en la vida del ser humano, hombre o mujer, anciano o niño, no es el éxito profesional, ni el dinero, ni el triunfo en cualquiera de sus formas.
Najważniejsze w życiu człowieka, mężczyzny, kobiety, starca czy dziecka, to nie sukces zawodowy, nie pieniądze, ani tym podobne. Najważniejsza jest miłość.
Yo creo que es el amor. Y mientras yo no realice el mío con tu hermana María Elena...
I dopóki nie poślubię Marii Eleny,
Te he pedido mil veces que la olvides.
prosiłam cię już, żebyś o niej zapomniał.
¿Por qué no te fijas en alguien que te quiere y te aprecia?
Zwróć uwagę na kogoś, kto cię kocha i szanuje.
Ba- Matilde, ya basta.
Dosyć, Matyldo.
Y no,
Nie mów nic, czego będziemy żałować.
no digas nada de lo que mañana nos podamos arrepentir tú y yo.
Lo diré porque yo no soy una cobardía.
Powiem, bo się nie boję.
¿Por qué no te fijas?
Zwróć uwagę na mnie.
Nunca debiste hablar.
Nie powinnaś tego mówić.
Pues no me arrepiento.
Nie żałuję.
Está bien.
Powiedziałam.
Y ahí quedan mis palabras para ver qué haces.
Zostawiam ci te słowa. Zobaczymy, co z nimi zrobisz.
Matilde, tú...
No, no te atrevas a decirme que soy una chiquilla, que no sé lo que quiero y lo que lo que siento por ti es un capricho que pasará con el tiempo.
Nie mów, że jestem zbyt młoda, że nie wiem, czego chcę i że to, co czuję do ciebie, minie.
No, no, Jorge Luis, estoy enamorada de ti.
Jorge Luisie, jestem w tobie zakochana i będę cię kochać zawsze.
Te querré mientras.
Matilde, entonces te compadezco.
Współczuję ci, Matyldo, nie mogę cię pokochać.
Yo no puedo amar.
Tak jak Maria Elena nie kocha mnie.
Igual que a mí, no me puede amar María Elena.
Tatusiu, Maria Elena mówi, że nie wolno chodzić boso i strącać gniazda z drzew. Czy to prawda?
Mira, tú debes obedecer en todo a tu hermana y seguir su ejemplo, porque es la mayor y es una niña muy buena y todo lo que hace, bien hecho está.
Bierz przykład z Marii Eleny. Jest starsza i rozsądna. Wszystko, co robi Maria Elena, jest dobre.
Matilde, hoy ni siquiera me diste los buenos días, mijita.
Nawet się ze mną nie przywitałaś.
¿Cómo estás, papá?
Dzień dobry, tato.
Te fuiste muy temprano a la escuela, ¿no?
Wyszłaś wcześnie do szkoły.
Sí.
Siéntate.
Porozmawiajmy.
Vamos a hablar. Me dice tu madre que te invitaron a una excursión a las ruinas de Tajín.
Mama mówiła, że zostałaś zaproszona na wycieczkę do ruin w Tajín.
Tú ya conoces bien las reglas de esta casa respecto a ustedes.
Znasz zasady panujące w tym domu.
Y ahora más que nunca esas reglas deben respetarse.
Teraz bardziej niż kiedykolwiek trzeba ich przestrzegać.
Tú eres mi más preciado tesoro en lo que respecta a honestidad, limpieza, decencia.
Jesteś moim skarbem, wzorem uczciwości, czystości.
Así es que no voy a permitir que cualquier gente se te acerque y rompa en un segundo mi labor de toda una vida.
Nie pozwolę, by ktokolwiek się do ciebie zbliżył i w jednej sekundzie zniszczył moje życie. Nie pozwolę. Będę miał oczy i uszy otwarte, żeby cię nikt nie oszukał.
No lo voy a permitir. De manera que estaré con los ojos y los oídos muy abiertos para que no te engañe nadie.
¿Pero por qué me estás diciendo eso?
Dlaczego to mówisz?
Porque tienes que saberlo para que entiendas mi actitud.
Bo musisz zrozumieć moje postępowanie.
Sin embargo, ya tu madre me explicó que en esta excursión te va a acompañar Jorge Luis Armenteros.
Ale mama mówiła, że na wycieczce towarzyszyć ci będzie Jorge Luis Armenteros.
Como es un caballero, Jorge Luis es un muchacho de bien.
Ponieważ jest dżentelmenem, nie sprzeciwię się i pozwolę pojechać.
Yo no tengo ningún inconveniente en darte el permiso. ¿Mm?
Gracias, papá.
Dziękuję, tato, ale zdecydowałam, że nie pojadę.
Pero he decidido no ir a esa excursión. Con permiso.
Za pozwoleniem.
Diga.
Słucham.
Tete, te necesito ver.
Tete, muszę cię zobaczyć.
¿Ahora?
Teraz?
Sí, tiene que ser ahora.
Koniecznie przyjdź do mnie natychmiast.
Vente para la casa enseguida.
No puedo, Matilde. Me invitaron al cine y van a pasar por mí dentro de un momento.
Nie mogę, Matyldo, idę do kina, zaraz po mnie przyjdą.
Por favor, es urgente, tenemos que hablar.
Proszę, to pilne, muszę porozmawiać.
Está bien. Voy a comunicarme para cambiar la cita.
Dobrze, przełożę kino na kiedy indziej, zaraz będę.
Y en cuanto pueda me voy contigo.
Tak, Tete, proszę.
Sí, Tete, por favor. Por favor, Tete.
Proszę.
¿Qué te pasa?
Co się stało?
Te lo contaré cuando llegues.
Powiem ci, gdy przyjdziesz.
Por teléfono no puedo.
Nie mogę przez telefon.
Adiós.
¿Qué te pasa, mi niña?
Co ci jest?
El recuerdo es terco.
To wspomnienia.
Pensaba en ese canalla.
Myślałam o tej kanalii.
¿Cómo pude ser tan ciega?
Jak mogłam być ślepa?
¿Cómo pude cambiarlo por Jorge Luis, que es tan bueno y que siempre me ha querido?
Woleć go od Jorge Luisa, który jest dobry i zawsze mnie kochał.
Porque el corazón no se manda, mi niña.
Sercem nikt nie rządzi.
Uno le dice por aquí y él se va por allá.
Ty każesz tu, a ono idzie tam.
Nos llevábamos tan bien.
Dobrze się rozumieliśmy.
Yo lo respeté y lo admiré siempre.
Szanowałam go i podziwiałam.
Pero no lo querías.
Ale nie kochałaś.
No te equivocas.
Mylisz się.
Lo quería también.
Kochałam.
Y me sentí orgullosa cuando paseaba de su brazo por la plaza.
Czułam się dumna, gdy mnie prowadził pod rękę.
Muy orgullosa porque iba al lado de un hombre que nunca le ha hecho mal a nadie.
Dumna, bo szłam z człowiekiem, który nikomu nie zrobił nic złego.
¿Te acuerdas lo que me regaló cuando cumplí dieciocho años?
Pamiętasz, co mi dał na moje osiemnaste urodziny?
¿Cómo no he de acordarme?
Jak mogłabym zapomnieć?
La que se armó en tu casa.
Co to było za poruszenie?
Sí.
Tak.
Tu padre dijo que tú no podías aceptar esa cruz de brillantes, ¿te acuerdas?
Twój tata powiedział, że nie możesz przyjąć tego krzyża z brylantami.
Y él me dijo que había pertenecido a su madre, ¿verdad?
A on powiedział, że należał do jego matki.
Y para endulzarle la píldora, le dijeron al joven Armenteros que la guardara para cuando
Żeby panu Armenteros nie było przykro, powiedzieli mu, żeby zachował krzyż do dnia ślubu.
Cuando nos casáramos.
Do ślubu.
También llegué a pensar en él, Nana.
Wyobrażałam sobie, że idę w towarzystwie ojca do ołtarza, a tam na mnie czeka Jorge Luis.
Me iba cansando hacia el altar en la compañía de mi padre. Mientras Jorge Luis, con su sonrisa buena, me esperaba para arrodillarse frente a Dios.
Czeka, żeby uklęknąć ze mną przed obliczem Boga.
Pero ahora estoy marcada.
Nie mogę wyjść za mąż. Za nikogo.
No podré casarme ni con él ni con nadie.
¿Y si le contaras al padre toda la verdad, mi niña?
A gdybyś mu powiedziała prawdę?
No.
¿Pero por qué no?
Dlaczego nie?
El que ama sabe entender y perdonar.
Kto kocha, wybacza.
Habla con él, niña Elena.
Porozmawiaj z nim.
Verás que no solamente te hace su esposa, sino que le da todo el amor y toda la ternura que tú quieres al inocente que esperas.
Uczyni cię swoją żoną i otoczy miłością niewinną istotę, której oczekujesz.
Tienes razón.
Masz rację.
Voy a hablar con Jorge.
Porozmawiam z Jorge Luisem.
Y después de que le di el permiso, me dijo que había cambiado de opinión y que no iría a la excursión.
Gdy pozwoliłem, powiedziała, że zmieniła zdanie i nie pojedzie.
Yo nunca entenderé esta niña.
Nie rozumiem tej dziewczyny.
Ahora se ha encerrado en su cuarto y si no me equivoco, cuando llegó parecía haber llorado.
Teraz się zamknęła u siebie. Jeśli się nie mylę, wróciła zapłakana.
¿Por qué? ¿Qué, qué es lo que le pasa?
Dlaczego? Co jej jest?
Cosas de muchachos.
Dzieci nada.
Veo que vienes de la iglesia.
Widzę, że wróciłaś z kościoła.
Yo te dije antes, Clemencia, que no deberías perder tu fe.
Powiedziałem, że nie powinnaś tracić wiary, ale przemyślałem to.
Pero lo he pensado bien y lo mejor será que no vuelvas a acercarte al confesionario.
Nie podchodź do konfesjonału, przecież i tak nikt ci nie odbierze wiary.
En fin, tu devoción sincera no te la va a quitar nadie, ¿verdad?
Que no vuelva a confesar.
Mam się nie spowiadać?
No,
Tak, bo musiałabyś powiedzieć księdzu o wszystkim.
porque tendrías que contarle al sacerdote lo que nos pasa.
El padre Juan lo guardaría en secreto de confesión.
Ojciec Juan dochowałby tajemnicy.
Ni en secreto de confesión.
Nawet pod tajemnicą spowiedzi nikt nie może
No debe saberlo nadie.
Dios lo sabe.
wiedzieć.
Pero sus sacerdotes no.
Wie, ale jego księża nie.
Ya te lo dije antes, Clemencia.
Już ci powiedziałem, to nasza tajemnica.
Este secreto es solo nuestro.
Zabierzemy ją do grobu.
Morirá con nosotros.
Był to film z serii Prawo do narodzin. Wersja polska, Studio Publishing.
En Quiero tenerte junto a mí. Ven, llegó el momento de vivir. Quiero ver tus ojos, tu figura, tu sonrisa. Quiero verte.